Wstawiam Wam dzisiaj mój ulubiony przepis na placki ziemniaczane z kiszoną kapustą. Jeżeli ktoś jeszcze nie jadł, to zapraszam na przepis. Potrzebujemy do tego cebulę, czosnek, według uznania, jeżeli chodzi o ilość, ile kto lubi. Jak nie lubicie, można pominąć. Ziemniaki też wedle tego, ile chcecie tego zrobić. Ja akurat nas jest trójka, więc no nie będę robiła nie wiem ile. Mąka zwykła ziemniaczana. To jest akurat tortowa jakaś mąka, pierwsza lepsza jaka była. Sól, pieprz, 2 jajka. Później w zależności od ilości. Jak macie mniej tych ziemniaków tyle, no to jedno jajko wystarczy. Jak będziecie mieli jeszcze, powiedzmy raz tyle, co ja mam tutaj, to możecie dać jeszcze trzecie jajko, to później będziecie widzieć wyrabiając. I kapusta kiszona. Nie dam jej całej, dam też pół tej kapusty kiszonej, bo dla mnie to kilo to jest za dużo. Więc dam pół kilo tej kapusty. Jeżeli chodzi o ilość tych składników, to tak jak mówię, musicie sobie później zerkać na to, ile Wy tego robicie. Jak ziemniaczki obrane, cebulka obrana, czosnek obrany i ja jeszcze dodaję marcheweczkę z racji, że mam małego dzieciaczka, to chcę mu przemycić jak najwięcej. Ja wszystko ścieram na grubych oczkach, bo tak najbardziej lubię placki ziemniaczane. Później wkraję do tego wszystkiego kapustę, wszystko wymieszam, mąka, pieprz, sól i ja jeszcze dodaję do tego wszystkiego trochę sosu sojowego, bo lubię ten posmak i dodaję kurkumę, żeby były takie żółciutkie. To bierzemy się do pracy. Ja ogólnie wszystko trę na tarce, nawet czosnek i marchewkę i cebulę, wszystko. I kroję na takie mniejsze kawałki tą kapustę, żeby po prostu się później takie nitki nie ciągnęły w tych placuszkach. I jak macie kapustę taką bardzo mokrą, to musicie sobie ją troszeczkę odsączyć, żeby nie było zbyt dużo wody w naszych plackach. I wszystkie składniki łączymy razem. Ja zawsze robię to ręką, bo jakoś mi się wydaje, że jest bardziej wszystko takie razem ze sobą wymieszane. Czyli mamy starte ziemniaki, marchewkę, cebulę, czosnek, pokrojona kiszona kapusta. Daję tutaj kurkumę, taką w proszku sypaną. Dałam trochę sosu sojowego, sól, pieprz i w zasadzie to tyle. I mąka oczywiście jeszcze i 2 jajeczka. I to wszystko jest zagniecione. Przejdzie sobie tak, nie wiem, z 10 minut wszystkimi przyprawkami. Można dodać koperek, można dać pietruszkę, ale ja koperek dodaję do sosu czosnkowego, bo te placki najlepsze są z własnoręcznie zrobionym sosem czosnkowym. A to też zaraz pokażę, jak robię sos czosnkowy.
Jeżeli chodzi o sosik czosnkowy, to używam do tego skyru taki, akurat on jest chyba z Biedronki albo z Lidla, już nie pamiętam. Użyję pół tego i pół jeszcze z tego, bo to trochę za mało. Dwa ząbki czosnku, ogólnie dodałabym sobie więcej i mężowi, ale że jest Milan, więc zetrę je na takiej małej tareczce, na takich grubszych oczkach, żeby nie był zbyt ostry. I soli trochę, soli już dodałam. Mam taką wegetę trochę z lepszym składem, więc czasami dodaję, bo po prostu lubię jakby trochę taki smak tej wegety. Nadaje temu sosu czosnkowego taki smaczek. I do tego koperek. I tyle. Można oczywiście dodać do tego z łyżkę majonezu, jak ktoś lubi sos czosnkowy taki bardziej smak majonezu. Ale my lubimy z jogurtem naturalnym, więc nie ma problemu.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
I voilà, placuszki są gotowe. Pyszne, ja lubię do tego pomidorki koktajlowe sobie dodać. Naprawdę polecam Wam gorąco ten przepis. Zachęcam Was do pozostawienia kciuka w górę, do subskrypcji mojego kanału i do wykonania tego przepisu. Jeśli wykonacie te placki, to możecie oznaczyć mnie na Instagramie, link zostawię Wam tutaj. Życzę miłego dnia i smacznego!